Dzień, w którym Ronaldo Fenomeno ustrzelił hat-tricka w takim grubym meczu, to była po prostu masakra. To się odwaliło 23 kwietnia 2003 roku w kozackim meczu między Realem Madryt a Manchesterem United w rewanżu ćwierćfinału Ligi Mistrzów. United, grając u siebie na chacie i z Fergusonem na sterach, miało potężną pakę z takimi kocurami jak Ferdinand, Giggs, Van Nistelrooy i David Beckham. A Real Madryt trenera Del Bosque miał skład naszpikowany gwiazdami z Roberto Carlosem, Figo, Zidanem i Ronaldo Fenomeno na czele. To było prawdziwe starcie tytanów i idealna fucha dla Ronaldo, żeby pokazać wszystkim, czemu jest uważany za najlepszego kopacza na świecie. Jak tylko sędzia gwizdnął, zaczęło się na pełnej petardzie. Już po jakichś 3 minutach był pierwszy konkretny dym, kiedy Van Nistelrooy dostał prostopadłą piłkę na prawą flankę i musiał nieźle deptać, żeby ją dogonić. Z piłką przy nodze dziesiątka United ładnie wkręciła obrońcę, wjechała w szesnastkę i huknęła na bramę. Ale na farcie Realu Casillas ogarniał temat i wypluł tę bombę za boisko. Gdzieś koło 9. minuty O'Shea odwalił taką akcję, że głowa mała, upokarzając Figo i zakładając mu konkretną siatę, przez co kibice United dostali jeszcze większej korby. Do tego momentu Real Madryt trochę nie ogarniał tematu, ale w końcu nadeszła chwila, żeby Ronaldo pozamiatał i odmienił ten meczyk. Jakoś koło 11 minuty Real wyprowadził petardę z kontry, klepiąc szybko piłkę, co skończyło się mistrzowskim zagraniem Michela Salgado, który miał rentgen w oczach i posłał prostopadłą gałę do Ronaldo na wolne pole. Brazylijski kozak odpalił wrotki, żeby objechać obrońcę i zgarnąć piłkę w szesnastce. Będąc już w polu karnym i sam na sam z bramkarzem, Ronaldo nie spalił takiej setki i huknął z pierwszej piłki w stronę bramki. To była taka petarda, że bramkarz United mógł tylko patrzeć, jak mu piłka pruje siatę. Ta pierwsza brama nie tylko podbiła morale Realowi, ale też zamknęła japy wkurzonym kibicom gospodarzy, którzy zobaczyli, jak ich ekipa dostaje gonga na Old Trafford. Hej kibicu! Zanim będziesz kontynuować oglądanie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał. Już w 20 minucie Real Madryt prawie dołożył drugą bramę, kiedy Zidane po profesorsku ogarnął wypasioną piłkę w polu karnym i przygotował patelnię dla kumpla. Figo z nutką fantazji dostał gałę i zdecydował się na odważny strzał, próbując podcinką przelobować bramkarza United. O mały włos, a byłaby brama, ale bramkarz zdołał wyskoczyć i końcami palców wybić piłkę, ratując przed golem, który byłby prawdziwym sztosem. Mecz leciał dalej, a Ronaldo był coraz mocniej koszony, czego przykładem był faul na nim w 29 minucie. Mimo że akcja była daleko od pola karnego, to i tak był dym dla United, bo do piłki podchodził Roberto Carlos, znany ze swoich kosmicznych bomb z dystansu. Gdy sędzia dał znak, ten wypalił potężną bombę, ale celownik miał rozregulowany i piłka poszła w trybuny. W 35 minucie to United wróciło do ataku, Giggs zgarnął piłkę pod polem karnym, zamarkował strzał, kiwając obrońców, a potem huknął z dystansu. Ku rozpaczy kibiców piłka przeleciała o centymetry od słupka i wyleciała za boisko, a do remisu brakowało tak niewiele. Gdy zegar wybił 42 minutę, United przycisnęło, odpalając piękną klepkę. Akcja potoczyła się dalej, Solskjaer dostał piłkę na dobieg z prawej strony i wślizgiem na wariata posłał ją w pole karne. Van Nistelrooy, zawsze czujny, był dokładnie tam, gdzie trzeba, żeby przechwycić piłkę i wpakować ją do siaty. Ten gol na remis sprawił, że cały stadion eksplodował z radości, odpalając na nowo ogień w meczu i wprawiając kibiców Manchesteru United w totalną euforię. Już w doliczonym czasie pierwszej połowy United prawie wyszło na prowadzenie, gdy Solskjaer wjechał z piłką w pole karne i huknął na bramę. Ale Real miał Casillasa, który był na posterunku i zdołał odbić piłkę. Jednak dobitka spadła pod nogi Van Nistelrooya, który obrócił się i wypalił kolejną bombę w stronę bramki, ale Casillas znowu popisał się mega obroną. Gdy tylko sędzia gwizdnął na rozpoczęcie drugiej połowy, gra stała się jeszcze bardziej szalona. Zaraz w 49 minucie Real Madryt odzyskał piłkę i momentalnie wyszedł z petardą z kontry. A Zidane, mimo że miał typa na plecach, pognał do przodu i rozegrał piłkę do Figo na lewą stronę. W polu karnym Figo pokazał skilla, kiwając dwóch obrońców i próbując dośrodkować, ale niestety nikt do tego nie doszedł. Real nie odpuszczał i zaraz zorganizował kolejny atak. Tym razem Zidane znalazł Roberto Carlosa, który szybko wrzucił piłkę na środek pola karnego. I wtedy Ronaldo Fenomeno znowu zabłysnął w tym starciu. Brazylijski kocur, wykorzystując swoją niesamowitą szybkość i instynkt killera, idealnie ustawił się w szesnastce, dostając piłkę bez żadnego krycia. Na totalnym luzie po prostu wepchnął piłkę do siaty, strzelając swoją drugą bramę w meczu i pokazując zimną krew pod bramką, wykorzystując każdą fuchę, jaka się nawinęła. Z taką przewagą ekipa, która wygrała już pierwszy mecz, widziała awans do następnej rundy jako pewniaczek, a wszystko dzięki niepodważalnemu geniuszowi Ronaldo. Ale radość Realu Madryt nie trwała długo. Chwilę później United skleciło błyskawiczny atak z szybką i dokładną wymianą podań, która skończyła się tym, że Veron dostał piłkę po lewej stronie w polu karnym. Długo się nie zastanawiając, Veron huknął po przekątnej w pole karne, próbując znaleźć Van Nistelrooya, ale zanim piłka dotarła do jego kumpla z drużyny, obrońca Realu, Helguera, przeciął podanie piszczelem i zamiast wybić piłkę, wpakował ją do własnej siatki, strzelając samobuja. Ten gol strzelony w tak niespodziewany i dramatyczny sposób znowu dał remis, a kibice United oszaleli z radości. W tym czasie Helguera miał na twarzy wypisaną czystą frustrację za popełnienie takiej wtopy w tak ważnym meczu. I jakby tego było mało, po 10 minutach United prawie strzeliło kolejnego gola, gdy Solskjaer dostał piłkę na dobieg w polu karnym i szybko oddał mocny i celny strzał w kierunku bramki. Jednak Casillas był czujny i dobrze ustawiony i zaliczył kozacką obronę dla Realu Madryt. Niecałą minutę później United znowu nastraszyło, kiedy Veron przejął piłkę w polu karnym i huknął potężnie, ale znowu Casillas popisał się świetną interwencją. Chwilę później Veron znowu pokazał swój techniczny kunszt, podbijając piłkę i zakładając sombrero przeciwnikowi. Ale prawdziwym bohaterem tego meczu był Ronaldo, który wyszedł na boisko mega zdeterminowany by ustrzelić pamiętnego hat-tricka. W 58 minucie ta determinacja zamieniła się w rzeczywistość, gdy brazylijski fenomen sprytnie przejął piłkę w ataku i zdecydowanie ruszył środkiem pola. Mimo że był otoczony przez kilku przeciwników, Ronaldo nie zawahał się i odważnie zdecydował się na potężną, niszczycielską bombę zza pola karnego. Bramkarz przeciwnika wyciągnął się jak struna w desperackiej próbie zablokowania strzału, ale siła i precyzja bomby były nie do zatrzymania, pokonując refleks bramkarza i wstrząsając siatką z hukiem. Ten spektakularny gol z dystansu był kolejnym ostatecznym dowodem na to, że Ronaldo był bez dwóch zdań w życiowej formie, potwierdzając swój niekwestionowany status najlepszego piłkarza na świecie. Po tym jak United dostało trzy bolące bramy, w 62 minucie trener Ferguson wezwał z ławki Davida Beckhama, licząc, że jego skill odwróci losy meczu. Gdzieś koło 66 minuty United zorganizowało groźny atak, a Van Nistelrooy, zainspirowany przez Ronaldo, próbował skopiować wyczyn brazylijskiej gwiazdy, waląc z dystansu. Jednak bez tej samej technicznej finezji, co Ronaldo, strzał Van Nistelrooya minął cel, przelatując tuż obok słupka i wylatując za linię końcową. Chwilę później trener Realu Madryt podjął kontrowersyjną decyzję, zmieniając Ronaldo, by oszczędzić go na następny mecz. Gdy Ronaldo schodził z boiska, cały stadion zgotował mu owację na stojąco, a kibice obu drużyn oddali hołd jego kosmicznemu występowi. Po zejściu Ronaldo z boiska Manchester United złapał wiatr w żagle i uwierzył w remontadę. I faktycznie, sprawy zaczęły iść po ich myśli, gdy zegar wskazywał prawie 70. minutę, a Van Nistelrooy został sfaulowany blisko pola karnego w bardzo groźnej pozycji. Faul z tak niebezpiecznej odległości oznaczał realne zagrożenie dla Realu Madryt, zwłaszcza że David Beckham, słynący ze swojego mistrzostwa w rzutach wolnych, już ustawiał piłkę. Gdy sędzia dał znak, Beckham posłał idealnego rogala, który przeleciał nad murem, odbił się od wewnętrznej części poprzeczki i zatrzepotał w siatce. Precyzja była taka, że bramkarz Casillas stał jak wryty, tylko odprowadzając piłkę wzrokiem do siatki. Ten fantastyczny gol Beckhama wyrównał wynik meczu, ale mimo chwilowego remisu United wciąż było w plecy w dwumeczu. Gdy minęła 83. minuta, sytuacja dla Realu Madryt stała się dramatyczna, kiedy Manchester United odzyskał piłkę i ruszył z błyskawiczną kontrą. Van Nistelrooy, pokazując swój niesamowity skill, dostał piłkę na szpicy i spektakularnym zwodem położył obrońcę na glebie. Stając oko w oko z Casillasem, próbował strzelać, ale Casillas z niesamowitym refleksem zdołał sparować piłkę. Niestety, dobitka trafiła do Hierro, obrońcy Realu, który niezdarnie próbował wybić piłkę, ale w pechowy sposób skierował ją do własnej bramki. David Beckham był czujny i szybko dobił akcję, wpychając piłkę do siatki. Ten drugi samobój pokazał, jak słaba była obrona Realu Madryt, co było totalnym przeciwieństwem skuteczności ich ataku prowadzonego przez Ronaldo. Ten gol tak wkurzył Casillasa, a Hierro, wyraźnie załamany, miał wypisaną na twarzy głęboką żenadę za ten krytyczny błąd. Gdy mecz zbliżał się ku końcowi, napięcie pod bramką Realu Madryt sięgnęło zenitu, kiedy Manchester United wywalczył rzut wolny niebezpiecznie blisko pola karnego.
Strzelenie gola z tego wolnego oznaczałoby dogrywkę, biorąc pod uwagę, że Real wciąż miał przewagę w dwumeczu. David Beckham, znany z tego, że potrafi rozstrzygać mecze w takich momentach, ustawił piłkę. Na gwizdek sędziego huknął potężnie, celując w zostanie bohaterem. Jednak ku uldze kibiców Realu Madryt słynna precyzja Beckhama tym razem zawiodła i piłka poleciała za wysoko, nad poprzeczką i zniknęła za linią końcową. Chwilę później sędzia zagwizdał po raz ostatni. Chociaż Real Madryt przegrał to starcie, w dwumeczu było 6-5 dla królewskich, co dało im awans do następnej fazy rozgrywek. Ten awans był możliwy dzięki kosmicznemu występowi Ronaldo, który był autorem wszystkich trzech bramek dla Realu Madryt w tym meczu, pokazując po raz kolejny, dlaczego jest uważany za jednego z największych w historii piłki nożnej. A jeśli spodobał Ci się ten mega występ Ronaldo, to jeszcze bardziej zaimponuje Ci dzień, w którym zdobył dla Brazylii Puchar Świata. Ciekawy? To klikaj w wideo, które pojawia się na ekranie i zobacz ten legendarny mecz.